Ten cykl prac jest zatytułowany Chopin w malarstwie i motywy muzyczne. Nie są to ilustracje do utworów, tylko oddanie atmosfery, atmosfery czasem takiej bardzo polskiej, polskiego pejzażu i klimatu.
Prace są wspaniałe. Cała wystawa jest znakomicie zorganizowana. Niektóre przechodzą jakby moje wyobrażenie o artystycznym widzeniu świata. Artysta to jest osoba, która widzi ponad to, co my dostrzegamy w tym realnym świecie. Także jestem bardzo urzeczona.